Witam na kanale Frank Kurczak Games, widzowie. Dzisiaj chcę wam powiedzieć, że dzisiaj od... Dzisiaj mamy pierwszego listopada, pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Posłuchajcie, dzisiaj yy, wyszliśmy sobie rano na spacer yy, na, naszym pieskiem, wiadomo. Yy, no i nagle zobaczyliśmy autobus. Pierwszy dwa pięć jeden, dwieście pięćdziesiąt jeden, kierunek metro Kabaty, e, czyli co mówię, metro Wilanowska. Potem nagle patrzę, siedemset dziesięć jedzie. A, zoba-, a sprawdzam, hybryda. Widzowie, ten film jest poświę-, poświęcony hybrydzie. Posłuchajcie. Yy, od, nie wiem, czy, czy jakoś teraz zaczyna jeździć hybryda, ale już dzisiaj piąty raz widzę hybrydę w naszym mieście, a nie w Warszawie. Posłuchajcie. Yy, już chyba jakieś nowe hybrydy do tego do, dodali, do, ogólnie do Warszawy i okolic. Yy, jakby się zastanowić, co dodali na siedemset dziesięć. Nagrywałem kilka filmików z tą siedemset dziesięć, nie? Już wam puszczam. Yy. Więc jak mówię, fajnie w ogóle, fajnie, że dodali nowe autobusy. Yy, no ten taki, te, te niehybrydowe yy, wyglądają, już wam pokazuję, jak wygląda. Pokażę wam to. Czekajcie. O, to jest, yy, to jest siedemset dwadzieścia, siedemset, a nie, to jest siedemset dwadzieścia cztery. <laughs> Nie, czekajcie, to chcę wam pokazać siedemset dziesięć. siedemset dziesięć. To tak niewyraźne to zdjęcie. Tu to jest. Mamy.
Wy, wy, wy macie odwrócone napis, macie od tyłu, ale przeczytajcie, przeczytajcie sobie od tyłu. Znaczy, przeczytajcie się od tyłu, ponieważ yy, wy, ja jakby nagrywam tak, to jakby lustrzane odbicie. Czyli jakby tutaj na ekranie będziecie widzieć odwrotnie, czyli na ekranie będziecie widzieć yy, będziecie widzieć napis zero jeden siedem. A to jest siedemset dziesięć, więc no, yy, po prostu od tyłu sobie przeczytajcie. O, widzicie, to jest siedem. Patrz, przeczytajcie tak, o tak. Tutaj i tak. Patrz. Patrzcie, czekajcie. I właśnie odtąd. Od, od tego. Odtąd. Od, od tej flagi. Jak widzicie tą flagę, to tutaj jest to o ten, odtąd. Przeczytajcie. To siedemset dziesięć wam wyjdzie. siedemset dziesięć. I to jest nie hybryda póki co. To jest, znaczy, bo to było jakieś w ogóle. E, teraz wam pokażę, jak wygląda hybryda siedemset dziesięć. Właśnie nie pokażę wam e, siedemset dziesięć dokładnie, bo jeszcze, no dzisiaj jeszcze nie zrobili zdjęć, ponieważ dopiero to jest, ja, ja dzisiaj dopiero to zobaczyłem o godzinie dziewiątej rano, a mamy, jak ja to nagrywam, to jest godzina dziewiętnasta trzydzieści sześć. Wy to pewnie zobaczycie jakieś pięćdziesiąt około dziewiętnastej pięćdziesiąt. Pokażę wam jakiś innych, y, jakaś inna y, linia hybrydowa. Ale pokażę wam, ale właśnie tak, takie same jeżdżą w Konstancinie, takie same jeżdżą, no dobra, powiem wam, w Konstancinie jeżdżą takie. Już wam pokazuję. O, takie jeżdżą w, w Konstancinie. Hybrydy. Nie wiem na, na, na jak długo, ale... Ale nie wiem. Fajnie jakby długo byli. Posłuchajcie. Jak mówię, bardzo bym chciał, żeby było na, na zawsze ten autobus, ale nie, nie wiadomo. Zobaczymy, co świat pokaże. Po prostu, po prostu chciałem wam po, poinformować, że już, nie, że już nowe hybrydy w, Konst w Konstancinie, w Warszawie, na Oborach pewnie dodadzą zaraz, pewnie zaraz, nie wiem, gdzieś dodadzą w różnych miastach, Warszawa, okolice, Śródmieście, Świętokrzyska, różne, różne, różne. Autobusy hybrydowe.
Nowe hybrydy e, będą jeździły na liniach sto dwa, sto osiemnaście, sto trzydzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt cztery, dwieście dwadzieścia jeden, dwieście pięćdziesiąt pięć, siedemset dziesięć, trzysta, pięćset dwadzieścia dwa, siedemset siedem i siedemset dwanaście. Do tej pory w okolicy eksperymentowano odcięcie autobusów hybrydowych, a teraz na warszawskich ulicach będzie najwięcej pojazdów typu, yy, tego typu w Polsce. Widzicie, będą teraz hybrydy jeździły w Polsce. Yy, więcej będzie ich, na pewno. Będzie mniej, myślę, tych właśnie jak typu właśnie te, te na, na spaliny. A ja się bardzo cieszę, bo fajnie wyglądają. Taki, taki klimacik mają. Doda-, dodawa-, dodawają hybrydowe. Mi się bardzo podoba. Na zajezdni osiedle Kabaty prawdopodobnie, prawdopodobnie będą, y, ładowarki, ale już nie mówię wam, bo nie wiem, czy będą te hybrydy jeździć właśnie w siedemset dziesięć. No nie wiem, po prostu nie wiem, po prostu, o, właśnie, ej, yy, widzowie, wybiło właśnie przed chwilą siedem minut i dziesięć sekund. No. A, nie mówiłem wam, yy, się, hybrydy to, to many, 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 oczywiście, many. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak... Więc jak mówię, nie wiem, czy będą te yy, hybrydy jutro, czyli pierwszego drugiego. Nie wiem, czy one w ogóle, czy one, czy na przykład nie wiem, czy one zostaną na zawsze, czy one w ogóle znikną, yy, czy po prostu dlatego, bo dzisiaj jest dzień z-, z-, zmarłych, yy, wszystkich, wszystkich, wszystkich zmarłych, albo tam jakiś inny dzień, chyba nie, nie już nawet. Chyba dzisiaj jest dzień wszystkich zmarłych. Czy wczoraj? Wczoraj był Halloween? Nie wiem. Yy, wczoraj chyba był Dzień Wszystkich Zmarłych. Napiszcie w komentarzu, bo już naprawdę nie, nie łapię się tych, w tych świętach wszystkich. Yy, posłuchajcie. Jak mówię, nie wiem, czy będzie... Yy, nie, bo ja, du-, dużo osób pewnie mówi, że ciągle patrzę tam, ale ja mam tu ciągle jakieś ten, yy, jakby napisane różne, yy, co mam wam powiedzieć i ogólnie ja sobie w ogóle scenariusz rozpisałem, co mam, mam powiedzieć. Yy, więc, więc sobie tak patrzę czasami.
Jak to wi- widzę, to chyba wszystko to, co mogłem. Mm. No już chyba wszystko. No. A! Jeszcze mamy, jeszcze mamy jedną stronę. Posłuchajcie. Już w ten piątek, czyli już wam mówię, dzisiaj mam pierwszego listopada. O! Wy, yy, widzowie, yy, ja się jeszcze przy okazji przestawię ten kalendarz. Właśnie nie przestawiłem, mam październik. Dalej. Patrzcie. Teraz mam listopad. Październik niestety nam musi... Październik niestety musi tak, tak zrobić październik. Oj. Oj. Listopad. Mało liter w listopadzie jest. Lej, City, Opel, Ad. Już wam mówię. trzeciego, listo- trzeciego listopada wjeżdżamy na wycieczkę S K M-ką. Jak ktoś nie wiecie, to jest yy, jakby kolej szybkomiejska. Będziemy jechać yy, z Piaseczna do Zegrza S cztery, ale to już w piątek. A jeśli będą jakieś problemy techniczne, to będę was powiadomał. To dzisiaj taki, taki luźniutki odcinek, taki wieczorny. Yy, no. To już wszystko na ten temat, które, no, wszystko. Yy, więc no. Życzę wam miłego listopada. Udanego listopada, całego weekendu. A nie, mogę właśnie. Jeszcze jeden, od, od siebie muszę dodać sobie. Posłuchajcie, życzę wam miłego odpoczynku od szkoły. Od szkoły. Yy, bo już wracamy, niestety, ale wracamy już yy, szóstego paździer- paździer- listopada. szóstego listopada wracamy już niestety do szkoły, ale no, odpoczywać jest ten czwartek, piątek i sobotę i niedzielę. Yy, no i życzę wam miłego odpoczynku. Więc no. Dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam. A, no i... <laughs> To będzie chyba funny moment. Ej, dodamy funny moment. Dodamy funny moment. Yy, bo już miałam trzy, trzy razy takie, takie wpadki dzisiaj na tym odcinku. No, yy, no. Więc no, dziękuję, dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam. W dzisiejszy funny moment, ale to... No. Funny moment. Więc tak, widzowie.
Robię. Dlaczego jest dzisiaj jedenastego listopada, skoro jest dzisiaj pier... pierwszy? Ale... A, bo dzisiaj jest... Aha, bo ja zero pierwszy jedenasty, no to, no to by się zgadzało, to no okej, dobra. To ja jestem dziwny. No to dobra, mamy listopad. Zapomniałem. Tak szczerze. Coś miałem powiedzieć? Już nie pamiętam nawet. Siemaneczko, widzowie. Yy... Dlaczego ja się nie odzywam? Dlaczego ja się nie odzywam? Siemaneczko.